Albania to kraj kontrastów leżący na Bałkanach. Z jednej strony spotkać można tu najnowszy model Mercedesa, a z drugiej osoby poruszające się na osiołkach. Albania jest w 75% krajem górzystym, ale ma ona również długą linię brzegową. Są to Morza Adriatyckie i Jońskie z umowną granicą w miejscowości Vlora. Do niedawna był to kraj zamknięty, w którym rządził dyktator Hodża. Kraj usiany bunkrami, odizolowany od innych. Obecnie Albania otworzyła się, chętnie przyjmując turystów. Podczas naszych albańskich wakacji odwiedziliśmy południe kraju. Obejrzeliśmy na Riwierze Albańskiej Sarandę, Park Narodowy Butrint, Blue Eye, do niedawna dostępne wyłącznie dla dyktatora Hodży i jego gości, Gjirokastër oraz Berat. W drodze powrotnej zatrzymaliśmy się w Tiranie. Seria Albania na wakacje składać się będzie z 6 części, w których postaram się opowiedzieć o zabytkach, ciekawych miejscach, a także cenach. Zapraszam do oglądania i komentowania, a gdyby film Wam się spodobał, zapraszam również do subskrypcji kanału. Kolejną wycieczką, jaką zorganizowaliśmy sobie w czasie naszego pobytu w Sarandzie, była wycieczka do Parku Narodowego Butrint. Butrint jest położony około 20 km od Sarandy i jedzie się do niego głównie wzdłuż wybrzeża Morza Jońskiego. Wszędzie widać przepiękne kolory czerwonej ziemi, kontrastującej z błękitem morza oraz zielenią drzew. Już sama podróż była ciekawa, gdyż dostrzegliśmy wypasające się kozy, co skusiło nas do zatrzymania się. Na kozach nie zrobiliśmy jednak żadnego wrażenia, dlatego też udaliśmy się dalej. Dojeżdżając do Butrintu, dostrzegliśmy parking, jednakże droga prowadziła dalej i tam też pojechaliśmy. Okazało się, że na samym wejściu do parku archeologicznego był mały parking bezpłatny, gdzie udało nam się znaleźć miejsce dla naszego samochodu. Wejście do parku archeologicznego jest płatne i kosztuje 700 leków od osoby, czyli około 32 zł.
Już po wejściu na teren parku w oczy rzucają się dwie kolumny oraz wieża wenecka pochodząca z przełomu XV i XVI wieku. Tuż przed nią można podziwiać nieco mniej okazałe, ale za to o wiele starsze ruiny rzymskich łaźni z II wieku naszej ery. Czym jednak jest Butrint? Butrint to niewielka osada i stanowisko archeologiczne położone na półwyspie w południowej części Albanii. Według mitów w starożytności istniała tutaj osada iliryjska, założona podobno przez uciekinierów z Troi. W VII wieku przed naszą erą przekształcona została w kolonię grecką i miasto portowe. Butrint ma bogatą i różnorodną historię, bowiem już w II wieku przed naszą erą miasto znalazło się pod rządami Rzymu i aż do VI wieku naszej ery funkcjonowało jako ośrodek portowy. W okresie wielkiej wędrówki ludów zostało kilkakrotnie spustoszone. Butrint został w 1992 roku wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a w 2000 roku utworzono tutaj Park Narodowy. Zwiedzanie parku jest bardzo przyjemne, gdyż odbywa się pod baldachimem z liści. Chodzi się głównie zacienionymi szlakami, przez to słońce nie jest bardzo dokuczliwe. Po minięciu wieży weneckiej skierowaliśmy się wzdłuż pozostałości murów obronnych osady do pozostałości pałacu Trichonos. Jak można stwierdzić po pozostałościach, pałac był bardzo przestronny, szczególnie jeśli się weźmie pod uwagę fakt, że został on wybudowany w VI wieku. Niestety do czasów obecnych po pałacu pozostały zarysy murów oraz dwa kawałki ścian budowli z jednym pokojem jadalnym w kształcie trójkąta.
Idziemy dalej. Wszędzie słychać dźwięki cykad kojarzące nam się z Bałkanami, a które będą nam towarzyszyć przez cały pobyt w parku. Dochodzimy do pozostałości gimnazjonu, będącego świętym miejscem pogańskim, później przekształconym na kościół i tu niespodzianka. W sadzawce odkrywamy żółwie. Kolor wody nie jest co prawda zachęcający, ale żółwie i tak znalazły tu dla siebie miejsce. Na murach gimnazjonu możemy zaobserwować jakieś napisy w języku już dawno nieistniejącym. Te napisy pojawiają się w kilku miejscach na murze. Dochodzimy do pozostałości baptysterium z VI wieku naszej ery, które uważane jest za arcydzieło sztuki wczesnobizantyjskiej. Pozostało po nim 16 kolumn ustawionych w dwóch kręgach oraz chrzcielnica. Udajemy się w dalszą drogę, przechodząc wokół murów oraz baszt obronnych i ostatecznie dochodzimy do fontanny z II wieku poświęconej nimfom. Fontanna znajduje się tuż obok Wielkiej Bazyliki, która wybudowana została w VI wieku. Trójnawowa bazylika stanowiła główny gmach kultu z okresu wczesnego chrześcijaństwa.
Z katedry ścieżka prowadzi poza mury miasta, nad jezioro o bajecznie turkusowym kolorze. Rosną tu wysokie trzciny, gdzieś w konarach drzew głośno grają cykady, a ptaki wyśpiewują swoje trele. Spacer w cieniu jest bardzo przyjemny. Po chwili docieramy do bramy jeziora, wejścia do miasta skonstruowanego w czasach greckich. Kawałek dalej znajduje się Brama Lwa, zwana też Bramą Wołu lub Bramą Byka. To wejście o niskim sklepieniu zwieńczone jest kamieniem z płaskorzeźbą rogatego zwierzęcia i zostało przebudowane w czasach średniowiecza.
Tu musimy zacząć się już wspinać pod górę na Akropol. W tym miejscu właśnie znaleziono ślady osadnictwa pochodzące z VIII wieku przed naszą erą. Kawałek dalej wznosi się zamek z czasów weneckich, gdy Butrint stanowił wsparcie dla wyspy Korfu. Dobrze rozwinięte miasto o strategicznym położeniu zostało wykupione przez Wenecjan w 1386 roku i znajdowało się pod ich panowaniem przez 4 stulecia. Chociaż sam zamek opuszczono w 1572 roku, a kwaterę główną przeniesiono do garnizonu na południe od kanału. Wchodzimy do twierdzy weneckiej, której budowę rozpoczęto w XIV wieku, a zakończono w XVI wieku. Budowla ta do naszych czasów nie dotrwała i została odbudowana dopiero w 1930 roku i obecnie możemy ją podziwiać w całej rozciągłości. W zamku znajduje się Muzeum Miasta Antycznego Butrint. Po zwiedzeniu muzeum udajemy się w stronę amfiteatru wybudowanego w III wieku przed naszą erą.
Pierwotnie był to teatr grecki, a z czasem został zaadoptowany stylem rzymskim i wyposażony w rzymską scenę. Obok amfiteatru znajduje się świątynia Asklepiosa. Była ona uznawana za sanktuarium i centrum lecznictwa. Pielgrzymi stawali u wrót otoczonej murem świątyni, by składać ofiary, szukać kuracji, ale też brać udział w ceremoniach w pobliskim amfiteatrze, gdyż w tamtych czasach sztuka była nierozerwalnie związana z religią. Jeszcze tylko krótka przechadzka po forum, będącym miejscem zgromadzeń ludowych oraz ośrodkiem życia handlowego i politycznego miasta, i wracamy do samochodu.